Cześć. Cześć, cześć, cześć. Witam serdecznie. Witam Was dzisiaj, czyli we wtorek. We wtorek. We wtorek Was witam na kolejnym live'ie takiego twórczego poranka, dlatego że chciałabym dzisiaj, abyśmy nadal uczyli się tworzyć swoje życie. Tworzyć swoje własne życie. Żebyśmy zobaczyli, czy na pewno żyjemy tym życiem, którym chcemy żyć i czy ono nam odpowiada. Dzisiaj powiem Wam, że zatrzymał mnie jeden z cytatów z książki Lwa Tołstoja z Anny Kareniny. Cytat: nie ma takich warunków, do których by człowiek nie przywykł, zwłaszcza gdy widzi, że całe jego otoczenie tak samo żyje. I dokładnie tak było też w moim przypadku, czyli ja się przyzwyczajałam i zdołałam się też przyzwyczaić do tego życia, jakim żyli wszyscy dookoła mnie. Co to było za życie? To było życie bardzo ubogie, bo składało się ze snu i dnia, pracy i załatania tych wolnych chwil czymkolwiek, tak? Czyli zalepiania tych dziur czasowych, żeby się tylko nie nudzić, więc trzeba było coś zrobić, ale przyznaję szczerze, że nie miałam ani żadnego hobby, żadnych zainteresowań. Witaj, Ola. I po prostu żyłam dokładnie tak jak, o cześć, cześć, żyłam dokładnie tak jak wszyscy dookoła mnie. Nawet jeśli zdarzało się tak, że ktoś przychodził do mnie do salonu, kto żył inaczej, czyli miał swoje pasje, miał zainteresowania i jego życie nie kręciło się wokół pracy, domu i snu i właściwie czekania na emeryturę, bo to było takie też ważne, bo wiecie, spotykałam się z ludźmi, którzy cały czas czekali, aż będą na emeryturze, żeby spełniać swoje pragnienia i marzenia.
I dla mnie to było też, przyznaję szczerze mówiąc, naturalne, że dopiero na emeryturze można się realizować, no bo wcześniej nie ma możliwości, wcześniej się nie da. Nawet ci, którzy, bo też miałam kontakt z artystami, czy z aktorami, czy muzykami, oni również żyli tą pasją, ale było coś takiego, że jak pójdę na emeryturę, to zacznę podróżować. Jak będę na emeryturze, to zacznę mieszkać gdzieś tam na wsi, prawda? I dla mnie, tak jak mówię, ja się do tego przyzwyczaiłam i to wydawało mi się takie zwyczajne i naturalne. Kiedy to się... Wiecie co, miałam też jedną z klientek, która ona pierwsza mnie tak zaczęła budzić troszeczkę. Ona jedyna była zainteresowana rozwojem i bardzo mi tym... Ona mi imponowała, ale jednocześnie ją lekceważyłam. To też się przyznaję, że lekceważyłam ją. Lekceważyłam jej rady, lekceważyłam jej czasami pytania, które mi zadawała, chociaż niektóre mnie faktycznie zatrzymywały. Zatrzymywały mnie w tym moim kołowrotku. Co tu dużo mówić. Gdzie bym nie spojrzała, ludzie tak żyli. Wychodzili rano do pracy. Ja jeszcze <laughs> żyłam. Ja jeszcze dorastałam w takim czasie, gdzie o 7 rano na osiedlach było już pusto. Wszyscy byli w pracy. Wszyscy, nie było samochodów na parkingach, zresztą nie było ich tak dużo, ale nawet w autobusach po godzinie 7 rano, a już po 8 to było puściutko. Na ulicach, w sklepach były pojedyncze osoby, najczęściej właśnie starsze. Nawet nie było młodzieży, bo my uczyliśmy się dzieci i młodzież od tam 7:15 do 14:20 mieliśmy lekcje i dopiero popołudniami ludzie zaczynali się ruszać, tak? I wszyscy żyliśmy dokładnie tak samo. Wszyscy wiemy, że nawet nasze mieszkania nie tylko w blokach były jednakowe, ale też meble i urządzanie niewiele się różniło. Raczej nie chcieliśmy być inni niż wszyscy. Ja to zawsze chciałam być przynajmniej odrobinę inna, ale tak jak patrzę na moich rodziców i na rodziców moich koleżanek, to raczej było takie to wszystko zachowawcze, żeby się nie wyróżniać, żeby się nie wyróżniać z tłumu. I jeśli tak żyliśmy i tak żyli nasi rodzice, to nic dziwnego, że było też tak, dopóki się nie, że tak powiem, nie otworzyliśmy Polska jako kraj na tak zwany Zachód.
To po prostu tak byliśmy wychowywani i do tego się przyzwyczajaliśmy. Do czego jeszcze możemy i do czego się przyzwyczailiśmy? Przyzwyczailiśmy się też do pewnych takich sytuacji w naszym życiu. Przyzwyczailiśmy się nie tylko do miejsca. Zauważcie, że kiedyś było tak, że człowiek, który się przeprowadzał, to było po prostu coś niesamowitego, że jak to było, to naprawdę był ewenement, że ktoś z naszych sąsiadów się przeprowadza na przykład do innego miasta. W tej chwili przeprowadzka, moment, moment. Tu mam pracę, tam mam, tu wynajmuję, tam przechodzę, zabieram swoje rzeczy i się przeprowadzam. Kiedyś siedzieliśmy w jednym miejscu, kiedyś, zobaczcie, teraz tak patrzę, wiecie, bo starsi rodzice zawsze mogli liczyć na pomoc dzieci, bo jeśli nie mieszkaliśmy w tym samym mieszkaniu czy w tym samym domu, to przynajmniej mieszkaliśmy w jednym mieście lub w pobliżu. Teraz to się wszystko zmieniło. Rozjechaliśmy się na cały świat, na wszystkie możliwe kontynenty i zupełnie inaczej to wygląda, tak? Czasami trzeba się potem przeprowadzić. Potem. Co jeszcze? Patrzę, do czego możemy się przyzwyczaić i do czego się przyzwyczailiśmy. Przyzwyczajamy się też do życia w miejscach, których na przykład nie lubimy. Przyzwyczajamy się do relacji, które nam nie pasują. Nie mówię, że do wszystkich, ale są takie sytuacje, gdzie po prostu się przyzwyczajamy. Czy to jest dobre? No trudno powiedzieć. Wtedy, kiedy nam służy to przyzwyczajenie po to, żeby przetrwać. O, witaj, witaj Szczepan, cieszę się, że jesteś. Wtedy, kiedy nam to służy, to jak najbardziej, to jak najbardziej. Ale wtedy, kiedy nam to przeszkadza, to dobrze jest się zastanowić, czy na pewno chcemy tak żyć, na przykład w tym miejscu. I czy to jest właśnie to, czego pragnie nasze serce i to, co chcemy mieć, chcemy coś z tym zrobić. I takim może nie usprawiedliwieniem, ale wytłumaczeniem tego naszego przyzwyczajania się do pewnych okoliczności właśnie może być to, że my po prostu patrzymy na nasze otoczenie, które robi dokładnie to samo, co my, więc automatycznie my robimy to samo. Być może dlatego, że nie znamy innego życia, że nie wiemy, że można inaczej.
Ja przez wiele lat byłam nieświadoma, że mogę cokolwiek zmienić, że mam na cokolwiek wpływ. To już Wam mówiłam, że ja nie wierzyłam, że można coś zmienić i że ja mam tą sprawczość, że ja to mogę zrobić, że ja to mogę zrobić. I zaczęło się chyba też od tego, że gdzieś usłyszałam, jesteś tym, o czym myślisz, że nasze myśli mają wpływ na nasze życie, że jeśli zmienię myślenie, to zmieni się moje życie. I wtedy, kiedy zaczynałam to robić, to ja po prostu w to nie wierzyłam. Nie wierzyłam, wydawało mi się to po prostu bajką, jak to możliwe, tak, żeby poprzez tylko myślenie można było zmienić cokolwiek, mówię cokolwiek w życiu. Zawsze uważałam, że temu się udało, tamten miał szczęście, tak, ale ja to nic nie mogę, ja to nic nie mogę. Potem usłyszałam, że jesteś tym, czym się karmisz, czym się karmisz. I też dotarło do mnie, że karmiąc się przykładowo wdzięcznością, ja mogę nauczyć się wdzięczności za to, co mam. Że karmiąc się tak zwanymi dobrymi treściami, te treści się we mnie rozgaszczają i faktycznie zmienia się moje spojrzenie na świat. Jeśli zacznę widzieć w ludziach dobro i szukać tego dobra, o, witaj Aguś, witaj, dziękuję kochana, nie wiem, czy widzisz to od ciebie. I jeśli ja zaczynam szukać dobra w ludziach, to ja je znajduję. To ja je po prostu znajduję i ja je widzę wtedy, bo można nie patrzeć. Hej, hej, witam się ze wszystkimi. Można ich nie widzieć, jeśli ich nie będziemy szukać, ale jeśli poszukamy, znajdziemy w każdym. W każdym znajdziemy odrobinę, przynajmniej odrobinę dobra. W sobie również, bo kiedyś uważałam, że we mnie to niewiele jest dobra, ale to był taki czas. I to też jest potrzebne, żeby zobaczyć, zintegrować się potem z tak zwanym swoim cieniem, z tymi swoimi ciemniejszymi stronami i jaśniejszymi.
Dobre treści. Algorytmy, które kiedyś mnie, wtedy kiedy próbowałam cokolwiek sprzedać, bo był taki moment z tych rzeczy, które tworzyłam, one mnie bardzo, bardzo denerwowały, bo ja ich nie umiałam ich okiełznać, nie wiedziałam, co to w ogóle jest, tak? A potem zobaczyłam, że w momencie, kiedy ja sama decyduję, że będę szukać, o dzień dobry Mirko, dzień dobry, kiedy ja zdecydowałam, że będę szukać dobrych treści, wyszukiwać ich i one zaczną mi się wyświetlać, ja je zacznę karmić się nimi, to potem te algorytmy faktycznie mi podsuwają te tematy, które mnie interesują. Więc to nie jest dokładnie tak, że my nic nie możemy zrobić. My możemy, jeśli będziemy chcieli. Spodobało mi się też takie porównanie, powiem Wam, naszych myśli i emocji do słonia. Do słonia, który jest wielki, ogromny i jest nieokiełznany. I nieokiełznany. Robi mnóstwo złego, tratuje, ma siłę. I te nasze myśli są jak ten słoń. One mogą wyrządzić nam dużo krzywdy, jeśli nie nauczymy się, a mamy taką możliwość, kierować tym słoniem. Kierować, okiełznać go, być trenerem. Jak patrzyłam, ja nigdy nie byłam w Indiach, nigdy na słoniu, że tak powiem, tak, nie jechałam, ale oglądałam, jak są ci opiekunowie tych słoni, którzy potrafią tak pokierować słoniem, żeby on wyrwał drzewo, żeby staranował jakąś przeszkodę, żeby nad czymś przejść, żeby nabrał wody, żeby wylał w odpowiednim miejscu. I my mamy taką możliwość, żeby zrobić się takimi trenerami, takimi opiekunami naszych myśli i emocji. I tego właśnie tak po raz pierwszy zaczęłam uczyć się, tak naprawdę uczyć się w samodyscyplinie, tak? W samodyscyplinie miłości, bo tam też jest samodyscyplina swoich własnych myśli.
I do tego Was zachęcam, do takiego właśnie ćwiczenia i takiego trenowania, bo my to możemy zrobić. I poprzez to możemy też zmieniać swoje życie. Bo w momencie, kiedy ja zacznę inaczej myśleć o sobie, inaczej myśleć o innych, o moich bliskich, o znajomych, wtedy zmienia się, tak naprawdę zmienia się mój mózg. A jeśli się zmienia mój mózg, zmieni się też moje myśli, moja postawa wobec tych okoliczności, które mam, no i tym samym zmienia się moje życie. Bo tak naprawdę to, jak wygląda moje życie, w bardzo dużej mierze zależy od tego, co ja o tym myślę. Co ja myślę o swoim życiu. Czy ja myślę też i co ja myślę o sobie, czy ja myślę, że jestem przegrywem, tak? Że nic mi się nie udało, albo że jestem w czarnej dziupli, czy nie? Czy ja uwierzę w to, że ja mogę coś zmienić? Czy ja uwierzę w to na przykład, że mogę tworzyć i pokazywać swoją twórczość, bo z tym miałam bardzo duży problem. Ja uwielbiałam tworzyć, ale tak panicznie bałam się komukolwiek pokazać, a już w ogóle wystawić do sprzedaży to był dramat dla mnie. I okazuje się, że mogę to zrobić. Mogę. Mówi się też, że jesteśmy wypadkową pięciu osób. Wypadkową pięciu osób najbliższych nam. Że tak jak te pięć osób się zachowuje, tak samo w tym kluczu i my się zachowujemy. Mówi się, że jeśli chodzi o finanse, że weź swoich pięciu tam przyjaciół, najbliższych osób, zobacz, jaką mają relację z finansami i ty też będziesz bardzo podobną mieć relację do finansów. I w każdym innym aspekcie, tak? Czyli z relacjami z ludźmi, czy z relacjami ze sobą. Dlatego ważne jest, żebyśmy bardzo starannie wybierali te osoby, z którymi chcemy mieć duży kontakt, bo my możemy mieszkać w jakimś niesprzyjającym nam otoczeniu, ale możemy świadomie wybierać osoby, z którymi będziemy rozmawiać dłużej, z którymi będziemy chcieli przebywać, których będziemy słuchać na przykład, czy czytać. Mówię o książkach, o filmach. I wtedy faktycznie nam się zaczyna powoli zmieniać, powoli zmieniać. Potrzebujemy też, wiadomo, nauczycieli, bo nikt z nas nie jest w stanie samodzielnie siebie poprowadzić. Potrzebujemy nauczycieli, potrzebujemy osób, którzy będą nam towarzyszyć w tej drodze, tak? W tej drodze do zmiany, do realizacji naszych marzeń, bo wiem, że są tutaj też osoby, które mają marzenia i pragnienia i wiedzą o tym, że samemu jest po prostu trudno, po prostu trudno zrealizować, tak, je. I do tego też będę Was zachęcać. Dzisiaj takim bardzo, ja już rozpoczęłam takie warsztaty, które też mam nadzieję, że za 6 tygodni uda się osobom, które ze mną zaczęły dzisiaj pracę, wyjść do ludzi i pokazać swoją twórczość. A jeśli nawet nie, to jestem pewna, że zapragną to zrobić, zapragną to zrobić. Dlaczego? Dlatego, że ja byłam w takim miejscu i wiem, <laughs> że jest to możliwe. Jest to możliwe. Jest to możliwe. Co jeszcze mogłabym powiedzieć dzisiaj? Chwila zastanowienia i powiem Wam, że bardzo często mamy błędną tożsamość swoją, że zobaczenie tego, że źle o sobie myślimy, że źle o sobie mówimy, że źle siebie widzimy, nie jest łatwe, dlatego że nasz mózg nie lubi przyznawać się do błędów, nie lubi przyznawać się do tego, że na przykład coś źle myślał, coś źle powiedział, że jest nie w tym miejscu. Dlatego trudne jest przyjęcie tego, że to, co robiliśmy do tej pory, nie do końca na przykład jest zgodne z tym, co mamy w sercu, albo zupełnie niezgodne z tym, co mamy w sercu. I to jest właśnie ta błędna tożsamość, w której my tkwimy, dlatego też, że nasze otoczenie może nas też w tym utwierdzać. Może nas w tym utwierdzać. I my tego słuchamy. Słuchamy tych, którzy mówią tak, nie wychylaj się, zostań, po co ci to, przecież jest dobrze i tak dalej, i tak dalej. Tak. A ja będę Was zachęcać do tego, żeby mieć ogromne marzenia, żeby wydobyć z siebie te wielkie pragnienia, które właśnie włożył nam Stwórca w nasze serce i po prostu je realizować. I realizować je. I nie bać się, Wszyscy wiemy chyba, tak mi się wydaje, że nawet w Biblii jest 365 wersetów nie lękaj się. Tak jakby Bóg chciał każdego dnia nam pokazywać, że mamy się nie bać, bo tak naprawdę nie mamy się czego bać. Nie mamy się czego bać. Wszystkie te myśli, które mamy, które powodują w nas lęk, są po prostu myślami błędnymi i bardzo często kłamliwymi. Kłamliwymi. To nie są myśli, które nas wspierają. To są myśli, które chcą nas doprowadzić właściwie, żebyśmy nic nie robili, żebyśmy zostali w tym miejscu, w jakim jestem. I jeszcze raz na koniec przeczytam Wam ten cytat, tak, z Anny Kareniny, którym zaczęłam dzisiaj, bo nie wszyscy byli od początku. I chciałabym, żebyśmy zostali może z tymi słowami dzisiaj. Nie ma takich warunków, do których by człowiek nie przywykł, zwłaszcza gdy widzi, że całe jego otoczenie tak samo żyje. I właśnie z tym cytatem zostawiam Was dzisiaj. Świętujmy ten dzień. Dzięki serdeczne. Jutro już będę u siebie w domu, więc o 7:20 rano zaproszę Was na twórczy poranek. Zapraszam już dziś. Dzięki serdeczne. Miejcie dobry dzień dzisiaj. I dzięki. I żegnam się też z Facebookiem. Dzięki za oglądanie.